Dzień dobry, witam Was serdecznie w filmiku na temat arkuszy kalkulacyjnych. Mamy w podręczniku kilka tematów dotyczących arkuszy i w tym filmiku chciałabym pokazać Wam, jak rozpocząć pracę w arkuszu kalkulacyjnym i do czego je wykorzystujemy. Zakładam, że macie dostęp do Office'a 365. Uruchomiłam przeglądarkę. W polu adresu wpisuję Office, naciskam Enter i w pakiecie Office 365 mamy arkusz kalkulacyjny Excel. Uruchamiam. Program głównie służy do obliczeń i do tworzenia wykresów. Rozpoczynamy pracę na pustym skoroszycie. Budowa arkusza to jest olbrzymia tabela. Jak każda tabela składa się z kolumn i z wierszy. Kolumny oznaczone są kolejnymi literami alfabetu. Jeżeli skończył nam się alfabet, to to są kombinacje tych liter. Mogą być nawet trzyliterowe kombinacje. Wracam do pierwszej kolumny. Wiersze oznaczone są kolejnymi liczbami. Jest ich bardzo dużo. My wykorzystamy kilkanaście komórek, bo przecięcie kolumny i wiersza tworzy nam komórkę. Wracam do pierwszej komórki. Tutaj pole mamy adresu A1. Każda komórka ma swój niepowtarzalny adres. Zaznaczam jakąś komórkę i tutaj mamy adres tej komórki widoczny. Zadanie do wykonania mamy następujące. Za pomocą arkusza zaplanuj przyjęcie urodzinowe. Wykonaj tabelę zawierającą listę zakupów. Oblicz koszt tego przyjęcia. Czyli nasze zadanie w Excelu zrobić taką tabelę, wpisać kilka artykułów, jakie kupujemy, wprowadzić ceny, liczbę, czyli ile sztuk kupujemy. Arkusz obliczy nam wartość, jaką mają zakupione na przykład balony czy batony. Na koniec obliczymy sumę wszystkich naszych zakupów. I później utworzymy wykres, z którego będziemy mogli odczytać, na co najwięcej wydaliśmy pieniędzy. Co zabieramy się do pracy. Mogę rozpocząć w pierwszej komórce, a mogę gdzieś na środku kliknąć i zaczynamy od pierwszej kolumny. Było LP, liczba porządkowa. Jak naciskam Enter, przechodzę na dół. Jeżeli nacisnę klawisz Tab, będę przemieszczać się w prawo. Czyli wypełniam pierwszą kolumnę. Ctrl Z. Pod spodem klikam. Pierwszy artykuł, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Możecie zakupić więcej tych artykułów. W drugiej kolumnie wpisuję artykuł i tutaj nazwy podaję. Balony, czapeczki, wafelki jakieś kupiłam, napoje, pączki. Dobrze. Teraz kolejna kolumna. Cena za jedną sztukę każdego artykułu, na przykład złoty 20 balon. Tutaj błąd uczniowie popełniają, stosując kropkę tekstową. Przy liczbach stosujemy albo przecinek, albo kropkę bierzemy z klawiatury numerycznej. Po prawej stronie jest taka mała klawiatura z liczbami i są tam znaki działań. Dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Jeszcze raz jest tam klawisz Enter. Czyli co? Czapeczki złoty 50, wafelki po 2,60, napoje 4,90, pączki 2,50. Kolejna kolumna, ilość, ile ja sztuk kupiłam każdego artykułu. Na przykład 20 balonów, czapeczek 20, 12 wafelków, 5 napojów, pączków 15. Ostatnia nasza kolumna, wpisujemy wartość i tu będziemy wprowadzali wzory.
Trzy rodzaje danych wprowadzamy dzisiaj do komórek. Dane liczbowe, czyli liczby wprowadzałam. Dane tekstowe, tekst wpisywałam. Trzeci rodzaj danych, wpisuję wzory. Każdy wzór zaczyna się znakiem równa się. I teraz ile wydałam na balony? Czyli 20 balonów po złoty 20. Ale nie mnożymy liczb, tylko mnożymy adresy tych komórek. Klikam na komórkę, gdzie jest cena jednego balonu, razy wprowadzam i klikam na komórkę, gdzie jest ilość. Wzór wyszedł G7 razy H7. Enter po napisaniu wzoru i program nam obliczył to mnożenie. Może się okazać, że balony są tańsze, na przykład złoty 10 kosztują. Wprowadzam tą cenę i program przeliczył mi. Czapeczki, tak, czyli kolejny wzór równa się. Klikam na komórkę razy i obok ta komórka. Enter równa się adres tej komórki razy, klikam na tą. Mogę ręcznie wpisywać adresy komórek. Równa się komórka G10, piszę. To jest to trudniejsze zdecydowanie. Razy H10. Łatwiej jest kliknąć. Napoje. Pączki, tak, równa się adres tej komórki razy adres tej. Enter. Suma. Chcę obliczyć, ile wydałam na wszystkie zakupy. Mamy tutaj gotowy wzór. Taki symbol sigma to jest suma. Klikam na ten przycisk. Program domyślił się, że chcę sumować te pozycje. Naciskam Enter, zatwierdzając ten wzór. Okazuje się, że wydałam 145 zł. Czyli co, mogłabym jeszcze za 4,80 coś dokupić. Wprowadzę, że 22 balony. Komputer przeliczył mi wartość, jaką wydałam na balony i suma się zmieniła. Mogę jeszcze kupić na przykład jednego pączka więcej, bo mamy budżet do wydania wynoszący 150 zł. O, zostaje mi 10 groszy reszty. Bardzo ładnie wydaliśmy pieniążki. Teraz zaznaczam komórki, które wykorzystałam. Tak jak w Wordzie wprowadzamy obramowanie. Na dole dopiszę razem, ile wydałam. Zaznaczam te dwie komórki, wprowadzam obramowanie. Tutaj sobie wysokość wiersza zwiększę i teraz zaznaczam komórki w nagłówku i robię wyśrodkowanie tych wyrazów. Na koniec dodam sobie wypełnienie do komórek, na przykład jakieś takie. Razem wydałam wypełnienie. Kolory mamy standardowe. Troszkę ciemniejszy weźmiemy kolor, tak żeby to było widoczne. Tyle w pierwszej lekcji. Spróbujcie powtórzyć to ćwiczenie. Na koniec zapisujemy swój arkusz, wybierając polecenie plik, zapisz jako, zapisz jako, nazwa, napiszemy zakupy na urodziny. W folderze dokumenty zapisz. W lekcji drugiej nauczymy się, jak tworzyć wykresy do naszych danych. Dziękuję za wysłuchanie. Życzę przyjemnej pracy. Wszelkie pytania, niejasności proszę zadawać na konsultacjach. To wszystko. Do widzenia.